Rafał, kodu Ewela pauza YouTube już nie ma.
Słuchajcie, i co teraz? I co teraz? Zastanawiacie się na pewno, dlaczego go już nie ma, dlaczego go straciliśmy. To wszystko powiemy wam w odcinku. No i co teraz? Słuchajcie, mamy nowy kod. Kod to Ewela, także wpisujemy kod Ewela do sklepu, sprawdzamy, czy działa. I jeśli miałeś kodzik Ewela pauza YouTube, wpisz sobie od nowa Ewela i wszystkich zachęcamy innych, którzy nie używali tego kodu, do wpisania właśnie naszego nowego kodu Ewela.
A dlaczego warto wpisać ten kod? Ponieważ mam dla Was mega kozackiego giveawaya, o którym opowie Wam Rafał.
Słuchajcie, giveaway jest wybrany dokładnie przez was. Na karcie społeczności zapytaliśmy, co byście chcieli na takiego dużego giveawaya i 3/4 z was pisało, że ma być to komputer gamingowy. Także na waszą prośbę będzie taki komputer do rozdania.
Na Waszą korzyść zgodziliśmy się, żebyście to Wy sobie wybierali części do tego komputera, ale macie pulę 5000. Do 5000 musicie się zmieścić.
Także na ten komputer macie pulę 5000 zł. Wszystkie zadania, które musicie wykonać, żeby go wygrać, macie w opisie, ale podstawową zasadą jest to, że musicie mieć właśnie ten kodzik w sklepie przez okres wakacyjny, czyli kod Ewela, nie Ewela pauza YouTube, a nowy kod Ewela.
A teraz Wam opowiemy, dlaczego nie ma już naszego starego kodu.
Dobra, wchodzimy do nowego trybu i patrzymy, co tu będzie, słuchajcie, zaraz wam odpowiemy na pytanie, co tak naprawdę się wydarzyło. Ej, słuchajcie, zobaczcie, mamy skrzynki tam gotowe. O co tutaj chodzi w ogóle w tym trybie?
Nie wiem. Runda pierwsza.
Dobra, przejdźmy do tego, czyli mamy... Czy ja jestem tylko z tobą?
Chyba i hordy.
Co ty gadasz, takie coś?
Jaka muza.
Dobra.
Przejdźmy do tego. Akurat jest taka mroczna muzyka. Dlaczego nie ma naszego kodu?
Tak.
Ewela pauza YouTube. To tu się dzieje.
Co się tutaj będzie działo? Żebyśmy... Rafa YouTube ma 800, Ewela ma 100, mnożnik razy 1, łącznie 900. Słuchajcie, na razie nie bardzo rozumiem, o co chodzi w tym trybie, ale wygląda na to, że tylko są dwie osoby. O co tu chodzi, czaty?
<gasps> Jest dobra.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 1.
Tam się zrespią zombie, tam. Mam minigana. 3, 2. <laughs> Przetrwaj 2 minuty 57 sekund. Runda numer 1.
No ale co? Przed kim? Aha, czyli są te biesy, tak? Chodź pod tego jednego biesa tutaj. Chodź, zobaczymy, co tam się dzieje. Ale ta muzyka jest taka tu, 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 tu.
Wow. Rozwalaj to.
Tylko ja nie będę miał amunicji.
Ja też nie. Kilofem.
O Jezus, ej, kolejny tu jest.
Rozwalam to kilofem.
No rozwalaj. Ej, ej, to są nasze te! Czepiaki są dostępne. Ej, Ewela, ile ich tutaj jest?
Mam wyrwę, mam wyrwę.
Wow, ja potrzebuję naboje.
Gincie!
Ej, czepiaków jest dużo. Wow. Ale fajne, pamiętasz to w ogóle?
No, pamiętam. Mam wyrwę.
Ja już nie mam amunicji.
W razie W wyrwa.
Słuchajcie, może będziemy bugować ten tryb. Co wy na to? Jak chcecie taki odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę.
Ile nam czasu zostało? A jakiś rzucający.
Ile? Minuta 48.
Dobra, chyba wygramy to, proszę państwa!
Ale wreszcie Epic Games posłuchało, żeby nie wkładać tego do gry.
No, żeby nowy tryb, no. Super.
Dobra. Potrzebuję amunicji dużo.
Zbieraj po zębiakach.
Nie, na razie lightowo, nie? Ej, ziomek, nara. Ale fajnie. Nara, ziomek. Eluwa. Zobaczymy, co się stanie za chwilę, nie?
Ja się tak skupiłam, że normalnie ci nie odzywam. Dobra, GG.
Dobra, mamy czepiaki tutaj. Spoko, lecimy z nimi.
Minuta. To w czwórkę jest bardzo łatwe w takim razie, nie?
Łatwiutko. No my to gramy w dwójkę właśnie, nie?
No, bo to się w czwórki. Dobra, 60 sekund, wygramy to, proszę państwa.
Wow!
Rafa i Ewela wygrywają nowy tryb.
Ej, ej, ej!
Rzucę śmierdziela.
Ej! Ale ich tutaj jest!
Gincie, paskudy.
Boże! Ej, ile tego jest?
Ej, jakieś kamienie tu są. Aha, to te.
Coraz więcej jest skubańców.
36. Dawaj ich. A tu się jakaś bateria ładuje.
Chodź może stańmy sobie, wybudujmy sobie wieżę.
Ja nie mam już ammo.
Dobra, i przejdźmy teraz do tego, dlaczego zmieniliśmy kod twórcy, dlaczego tak się wydarzyło. Słuchajcie, ogółem trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ten kod twórcy stary był łatwy. I wygląda na to, że nie był łatwy. I postanowiliśmy, że zmienimy go, żeby on był łatwiejszy, czyli skróciliśmy go o ten człon pauza YouTube. I teraz nawet się tak dziwnie mówi, jaki kod? Cały czas Ewela, dokładnie, kod Ewela w sklepie.
Ewela!
Tak wygląda nowy kodzik i...
Jest! Runda pierwsza zakończona.
Aha, to runda pierwsza.
Jesteśmy uratowani. Zbieraj dropy.
Dobra, i teraz jak wiecie, zmieniliśmy ten kod i w tytule macie napisane, dlaczego straciliśmy wszystkich wspierających. A bo okazuje się, że teraz po zmianie kodu twórcy wszyscy wspierający się restartują, czyli na przykład z 10 tysięcy wspierających zrobiło się 0. Także każdy, kto miał kodzik wpisany, już tego kodu w sklepie nie ma. Także wielka prośba do was, tak jak mówiliśmy na początku, sprawdźcie, czy może akurat się zmienił na Ewela. No miejmy nadzieję, że się zmienił. Jeśli nie, no to wpisujcie nasz kodzik do sklepu Fortnite.
Zobaczcie tutaj, teraz przejdźmy sobie do trybu i zobaczcie, tutaj strefa się zmniejsza, czyli na samym końcu ta strefa będzie bardzo malutka i pewnie najwięcej będzie tych, wiesz, tych potworów.
Tylko ja mam mało naboi, wiesz?
No to teraz trzeba było zbierać.
Aha, akurat tutaj nie ma tego.
Dobra.
Wiesz co? Ja może...
Ciekawie, ile się zrespi. Podążaj za burzą.
Ej, tutaj...
Patrz. No i patrz, gdzie my idziemy.
Co ty gadasz?
Daleko tak, no. Jaka muza.
Ale to będziemy szli?
A, z zombiakami.
Ale fajne, ej, fajne to wymyślili.
Ej, śmierdzące zombiaki, które rozwalić to ten. A to ty.
Tylko nie buduj tam, bo ja strzelam do nich, o. Dobra, Ewela, ile masz naboi? O ja pierniczę.
Jezus, one mnie...
Ty, no ale one są za mocne. Czepiaki bierz, bo czepiaki bardzo dużo dają.
Ja chwilę zginę. Ej, 43 HP!
No to uciekaj. Trafienie w głowę przeciwnika. Ale ich jadę.
To nie daje HP?
Co?
To nie daje HP?
Powinno dawać. Trzymaj tutaj potkę. A jak nie, to sobie wyleć w powietrze jakby co. Masz tutaj wyrwę. Daję wyrwę obok. Dobra. Lecimy z nimi łatwiutko.
Dobra, chyba Ewela zginie.
Łatwiutko. Aha, i jeszcze jedna strefa będzie tak w ogóle.
No! Później już nie wiadomo, co tam będzie. Skąd to?
Jak dla mnie kozacki ten tryb jest na tą chwilę.
Gińcie. Fajny, nie? Tylko wiadomo, na początku fajny może, a później już ten.
No. Później, no za pierwszym razem.
Dobra, mam czepiaki.
Dobra, wezmę. Nie, nie wziąłem. Wow. Ej! Ale to było chamskie.
Dobra.
Patrz, dlatego teraz tutaj leci.
Uważaj, bomba! Śmierdząca.
Śmierdzący ten. Śmierdzący bąk.
Ewela wygrywa! Ewela jest królem ekipy.
Ile masz naboi, Ewela?
160. Zbieram po tych. Po tych gnojkach.
Hej, ja zbieram przed tobą.
Dobra, 57 sekund. Dobra, wygramy to.
Dobrze.
Uważaj, bo to śmierdziel.
Dobra.
Też mam grantik.
Dobra.
Tomigan jest dobry na to.
Bardzo dobre.
Zbierajcie sobie Tomigana.
Dobrze. Rafa tutaj króluje o 65 punktów tylko.
Aha, o, dawać mi go, nie?
No fajnie, na głównej mapie spoko. Dobra, mamy wszystko.
Chodź tutaj na ten zameczek.
Ale punkciki lecą. Ej, Ewela jest pierwsza.
Tak, Ewela wygrywa. Niewiele więcej mam, ale...
Kurde, co by tu zrobić, żeby wygrać?
Nie wiem, sprzedać mnie.
Mogę ci sprzedać?
Ej, jesteśmy na cmentarzysku. Ej, złoty automat!
Gdzie?
Lecę po niego.
Nie.
Tam. Dobra, idę po niego. Rakietnica! Rakietnica?
Pozdro, Rafa. Czemu mi to zrobiłeś?
<laughs> Ja chcę punkty.
<laughs> Haha, wzięłam. Ej, chodź, może ta strefa gdzieś pójdzie. Lataj, lataj w powietrzu.
Nie, nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje. Przetrwaj.
Dobra, ja jestem na kościele.
Rozwalaj to główne, główne rozwalaj. Patrz tam.
Dobra. Łatwiutko pójdzie. Po ile zadajesz obrażeń?
28.
Czyli rozwalamy wszystkie te, okej.
No.
Biesy.
Dobra.
Łatwiutko. Tu jest. Dobra.
Gdzie?
Ale łatwiutko, dobrze.
Łatwiutko tu metodą.
Ciśniemy ich.
Oni rzucają do mnie czymś. I te potwory wszystkie giną. Patrz.
Dobrze, no easy.
Jeszcze tutaj są, patrz.
Easy, ale to cały czas dochodzą.
No.
Oj, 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 oj.
A co takie punkciki są na mapie takie? Taki kwadracik.
Ej, nie, oni nam rozwalają. Oni nam rozwalają pod nogami. Musimy uważać. Aha, bo oni... Ej, oni nam psuli tego kija.
Damy radę z nimi. Ja nie mam mało amunicji, trzeba ich tutaj.
Chłopaki, chodźcie za mną. Wszyscy za mną chodźcie.
Ja rozwalę to jedno. Trzeba amunicję pozbierać, bo już mało. Zróbmy wielką jedną tą ekipę.
Ej, złoty jest. Wow.
Oni giną jak ten. Jak ja im rozwalam to...
Ale cały czas nowe biesy się pojawiają. To tak nie działa, no.
Tak? Minuta 30. Jeszcze.
Ale strzały w głowę.
Dobra, idę pozbierać ammo. Ale ładne te potwory zrobili, ładne, ładne, podoba mi się.
No, fajne.
Zbieram ammo. Ej, to jest tutaj coś, Rafał.
Złoty jest. Ej, złoty jest.
Mnożnik premia! Zbieraj mnożnik premię!
Tak? Jest coś takiego?
No. Dawaj, to takie na mapie.
Aaaa!
Jezus! Jezus, Rafa!
Co? Ale jazda. Dobra. Tutaj był jakiś mnożnik.
No, zbieraj.
Ej, ziomek.
Jezus, ja umieram za chwilę.
Dobra.
O, odtegujcie się ode mnie.
Dobrze. Brawo.
Dajesz radę?
Ledwo.
14 sekund.
Dawaj mnożniki! Teraz trzeba mnożniki!
No.
Tam jest mnożnik.
Wow.
Idę po niego.
Ciśniesz!
Dawać! Nie! Runda druga?
Dobra, runda... To jest długie, co?
To jeszcze jedna runda. Ulecz się.
Ulecz się i dozbrój.
Dobra. Dawajcie. Teraz będzie jakiś hardcore chyba. Też tak ci się wydaje? Patrz, jaka mała strefka.
No.
Dobra. Masz jakieś ammo? Czekaj, tam jest po typkach.
214.
Dobra. Obstawiajcie, czy my to wygramy. Jak myślisz, Rafał?
No, myślę, że easy.
Easy?
Easy. Trzeba je wziąć? Trzeba, trzeba, trzeba. Dobra.
Nie zabrałeś!
Aha. Dobra, i teraz musimy przejść przez górkę.
Aha!
Oj, oj, oj.
O kurde.
Gorzej jak ktoś nie ma maców. <laughs> Dobra, ciśniemy ich.
Oni już są.
Ożysz ty, ale wiesz ile ich jest? Ta wyrwa to była dobrym rozwiązaniem wcześniej, co?
Chodź, chodź ten. Oni przecież nie pójdą za nami. My dopiero idziemy i tam na końcu chyba będziemy dopiero z nimi walczyć, tak mi się wydaje.
Też mi się tak wydaje, że jak zejdziemy na dół, to będzie przypał.
Będzie przypał. Chodź tu, na wprost.
No jestem.
Rafał, nie masz maców? Czemu oni za nami nie idą?
Ej, oni stoją w miejscu wszyscy.
No.
Haha, you noob.
Daleko ta strefa, co? Ciekawe, czy to losowo, czy za każdym razem ten. Inaczej. Ha!
<laughs>
Nie umiem ten? Wygraliśmy! Trzeba tam emotkę losera zatańczyć. Ej, tam jest jakiś.
Tu u góry?
Za plus 35 za trafienie w głowę. Tam byli gdzieś. Tu są. Ale jak świnioki.
Czekaj, po ile wali? Dobra. Ej, gość za tą zleciał.
Tak?
No.
Ty gadasz.
W tego złotego nawalaj, bo będzie przypał z nim. O.
To nie złoty.
Nie? Tam jest złoty.
To nie.
Nie, śmierdziel. Niebieskie!
No to już wcześniej były. Ło!
<laughs> Jakiego heada dostał?
Jezus! Ile zombiaków.
Na plecach uważaj. Czepiaki sobie zbieraj. Wow! Ile ich za mną jest?
Ej, za mną też, Rafa!
Czepiaki są najlepsze na nich.
I lód! Ej, lodowy! Mam lód pod nogami.
Ej, sam się uwaliłem!
Uważaj na lodowego.
Wow! Wow!
Jezus, tu jest za dużo ich.
A oni nie leczą?
Nie.
Nie, no leczą.
Ja mam 50 HP.
Ale ich jest! I tu jest ten główny...
O Jezus.
To ty czy oni tak rozwalają?
Kulki ja.
<laughs> Dobra. A! Ostatnia runda!
Jezus! Zbieraj te!
Trzeba to wywalić. Aha, z tego biesu. Tu jest główny bies, czaty.
Pozdro. Chyba to jednak na dwie osoby to może być ciężkie, nie?
No.
Ja mam mało ammo. Zbieraj tam.
Chociaż może się respi, wiesz, wprost proporcjonalnie.
Mówisz? Wątpię.
Dobra, ostatnia runda przed nami.
Czepiaki.
Końcowy boss. Boss w Fortnite?
Tutaj jest.
Gdzie jest?
Przy mnie.
Ten palący się? Ej! Ale mnie trafił. Mam lód pod nogami.
O Jezus! Zabił mnie!
Co ty gadasz?
On na raz! Rafa, zostałeś sam!
Co ty gadasz? To ja nie dam rady, nie ma... Dobra.
Jezus. Biegaj dookoła. Patrz, się tego respi. On mnie na raz zabił. On wiesz, jaki on jest szybki? I przed nim nie uciekniesz. Także uciekaj.
No staram się go zabić, nie? Ale będzie ciężko.
Patrz, ile ma HP jeszcze.
No wiem, ale nie mam nawet jak rzucić tam.
Czyli zabijemy go, to powinna mieć drugie życie czy coś.
Piesa powalenie miotacza. Ej, no nie, nie trafię go.
Kurde. Idź na górkę czy coś, ja nie wiem. A nie wiem, czy jest jak spadniesz z górki, to czy ten. Uważaj, bo lodowy.
Ej, no.
Jezu. Może być hardkorowo. Obstawiajcie, czy Rafałowi się uda. Rafał nie ma ammo nawet.
Masakra to jest jakaś.
MK, weź sobie Tomigana. Tomigana mi. Ale dobra, szybko nawet to idzie z niego. Strefa się zmniejsza.
Aaaa!
Strefa się zmniejsza, musisz go zdążyć zabić.
Uuu!
O Jezus! Wielka armia potworów.
Dostałem w głowę.
No.
A ona się zmniejsza cały czas?
No!
Uważaj, bo on jest dużo bardziej szybszy niż ty. Widzisz, że już się dogania. Dobra, nie, połowę już prawie.
Co?
Masakra.
Ej, przecież on się w ogóle nie zatrzymuje.
Rafa solo kontra milion tych potworów. Chyba dedniesz. Ja nie wiedziałam, że on, wiesz, tak zabija porządnie. Kampcie jak w Brawl Stars.
Eee!
Ciekawe, czy pójdzie za tobą. Nie, dobra.
Rozwala.
Może tak to trzeba. Ja ci radzę budować do góry.
Eee!
Dawaj do góry i go przez dziurkę jakąś czy coś.
Giń!
Nie?
Giń!
Patrz, ile on ma HP jeszcze.
Ty, on nie wie, gdzie ja jestem. Ej, nie ma dużo!
Do strefy, do strefy! Czy to się uda? Jego strefa.
Nie uda się.
Nie!
Nie!
Nie, kiedy rewanż?
Przegraliśmy.
Takie łatwiutkie, że przegraliśmy. Nowy rekord osobisty, uwaga!
Dobrze.
13 tysięcy.
Dobra, słuchajcie, przypominamy giveaway i nowy kod. Wpisujcie i trzymajcie się. Na razie.